Cześć, z tej strony Jasny, witam na kanale Gameralnie. Dziś rzucę okiem na grę Palworld, po to, żebyście wy nie musieli, choć patrząc na doniesienia dotyczące sprzedaży istnieje statystyczne prawdopodobieństwo, że już to zrobiliście. Porozmawiajmy zatem o tym, jak zrobić grę o Pokemonach bez Pokemonów i zarobić kupę forsy. Podczas pierwszej prezentacji Palworld, gry stworzonej przez japońskie studio Pocket Pair, Geoff Keighley prawie odpalił granat, zapowiadając tytuł jako
It's kind of like Pokemon with guns. <laughs> And then
Wszyscy zaczęli obstawiać, kiedy twórcy gry wylądują w sądzie i jak szybko wszelki ślad po grze zaginie. Tak się na szczęście nie stało i po pewnym czasie Palworld trafiło do sprzedaży. Tytuł na chwilę obecną jest dostępny na platformie Xbox oraz PC i jak donosi IGN Polska, na chwilę obecną wersja na PlayStation nie znajduje się w grafiku prac. Teraz najciekawsze, mimo że gra zadebiutowała jako Early Access, rozeszła się i rozchodzi nadal w absurdalnym tempie. Jak podaje oficjalne konto Palworld, w ciągu 3 dni od premiery sprzedało się już 5 milionów kopii, a w ciągu 5 dni od premiery dobili już do 7. Co ciekawe, mało brakowało, pokonaliby tempo sprzedaży Spidermana 2, najszybciej sprzedającej się gry na PlayStation, która w ciągu 24 godzin znalazła 2,5 miliona nabywców. Palworld w tym czasie dobił do 2 milionów. No dobra, ale co to za gra i o co w ogóle chodzi? Twórcy gry sięgnęli po sprawdzony schemat, ale w przemyślany sposób. Wzięli Pokemony, które Pokemonami nie są, dali im broń i dorzucili budowanie. Tadam! I mamy sukces. Kolorowy Fortnite skrzyżowany z Minecraftem i jedną z największych marek świata, będącą dojną krową od lat, czyli Pokemonami, które, podkreślę raz jeszcze, Pokemonami nie są. Nie jest to tytuł, w który będę grał. Zasiadłem do niego z czystej ciekawości, bo fenomen tej skali jest warty odnotowania i rozumiem oczywiście, dlaczego wyżej wspomniane rozwiązania przyciągają tak ogromną publikę. Formuła niby prosta, ale nie każda gra, która się jej trzyma, odnosi sukces. Często ten stan rzeczy porównywalny jest do zwykłej loterii. Jest to gra, w której poprzez zbieranie surowców i łapanie koleżków rozbudowujemy swoje bazowe imperium w pojedynkę lub w towarzystwie. Schemat dobrze znany choćby z takich tytułów jak Grounded, Minecraft czy ostatnio Lego Fortnite, w którego z racji bycia ojcem mam nieco większe doświadczenie i szczerze mówiąc na starcie tytuł ten wzbudził we mnie większe zainteresowanie. Ale to chyba dlatego, że żywię większy sentyment do Lego niż do Pokemonów, z których fenomenem po prostu rozminąłem się o kilka lat. Jest to generalnie jeden z tych uzależniających tytułów, w których wciąż dążymy do jakiegoś celu. Zwiększenie levelu domostwa, złapanie określonej liczby palsów i tak dalej. Jedno się kończy, drugie się zaczyna i takim oto sposobem z rozpędu wspinamy się po kolejnych szczeblach drabiny.
Rozumiem, że praktycznie każda gra opiera się na podobnych mechanizmach i żeruje na naszych pierwotnych instynktach zbieracza czy myśliwego. Niemniej, godząc się z powyższym stwierdzeniem, lubię, jak gra oferuje coś więcej niż samo zaspokajanie pierwotnych potrzeb. Lubię, gdy serwuje nam jakąś historię, fabułę, a może nawet i morał, który sprawi, że spędzone przed ekranem godziny będą czymś więcej niż uganianiem się za przysłowiową marchewką. Teraz bardzo często będzie padało słowo czas. Spędziłem w tej grze niewiele czasu, nie zdołałem nawet przyodziać mojej postaci w godny strój i mimo dość przyjemnej atmosfery nie jest to gra dla mnie. Ta formuła w mojej prywatnej opinii prowadzi do bezowocnego spędzania czasu przed ekranem. Ja niestety mam mało czasu na takie wbrew pozorom bardzo przyjemne pożeracze czasu. Jestem jednak pewien, że rzesze fanów pokemonowego szaleństwa odnajdą tutaj kupę frajdy i pod tym względem doceniam ten wciąż znajdujący się w fazie roboczej tytuł. Ale hola hola, przecież to nie Pokemony, co ty wygadujesz, zapytacie. I właśnie z tym tematem wiążą się pewne kontrowersje. Otóż okazuje się, że wyznawcy prawdziwych Pokemonów uznali powstanie tej gry za potwarz i zasypują jej twórców wszelakiej maści pogróżkami. Mowa oczywiście o ludziach, którzy mają najwyraźniej zbyt silne emocjonalne więzi z tą marką i sądząc po ich zachowaniu powinni od czasu do czasu zrobić sobie przerwę w korzystaniu z internetu. Bardziej spokojni miłośnicy Pokemonów zapewne z odrobiną zazdrości spoglądają na sukces produkcji Pocket Pair, która stworzyła wymarzoną grę o Pokemonach, zapominając ich w niej umieścić. Kontrowersja ta szybko znalazła odzwierciedlenie w postaci zalewających internet fali memów i porównań palów i Pokemonów. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym całym zamieszaniu. Kliknijcie również w kciuk do góry lub zasubskrybujcie kanał. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.